Ten most w oddali to kres naszej wyprawy na Lofoty. Połączenie archipelagu z lądem stałym. Za chwilę tam się znajdziemy. To koniec naszej przygody tutaj na wyspach. Ostatni rzut oka na te piękne poszarpane szczyty, ośnieżone. Teraz kolejny etap naszej wyprawy to szybki przejazd nad Morze Adriatyckie lub Śródziemne, Côte d'Azur, Francja. Piękne morze. Czujcie się, jakbyście byli już w Saint-Tropez. Bartek macha Lofotom i do zobaczenia w Narwiku. Jesteśmy w Narwiku pod pomnikiem upamiętniającym naszych polskich żołnierzy, którzy zginęli w walce o wolność Nor- Norwegii, o wyzwolenie Norwegii. Na wzgórzu. Pomnik ufundowany w siedemdziesiątym dziewiątym roku przez polski rząd w hołdzie właśnie polskim żołnierzom. Wojskowa kwatera na cmentarzu oddalonym o kilkanaście kilometrów od Narwiku. Tutaj spoczywają polscy żołnierze, jak również kwatera żołnierzy poległych w walce o Narwik z różnych państw nieznanej tożsamości. Spotkaliśmy pana Norwega, który opowiedział nam tutaj właśnie krótką historię tych walk. Ukrywał jednego Polaka, ma dziewięćdziesiąt lat i był niedawno w Polsce na wycieczce w Auschwitz. Miejscowość Riksgränsen, czyli granica norwesko-szwedzka. Jesteśmy już w Szwecji. Popularny ośrodek narciarski. Nie wiem, czy będzie coś widać, bo pod słońce. Położony na wysokości ponad tysiąc metrów nad poziom morza.
To to miejsce, gdzie jeszcze miesiąc temu było metr śniegu i niektóre drogi były nieprzejezdne. Dzisiaj śnieg już zszedł w większości przypadków. Gdzieś tylko łachy na górach widać. Poza tym jest ok. Ruszamy dalej.
Widzisz?
Chłopaki stoją, w ogóle się nie ruszają. Mają nas w nosie. Jeden przeszedł właśnie przed nas teraz tutaj. Gryzie go jakaś osa. Jesteśmy w Kirunie. Miasto, które słynie z wydobycia rud żelaza. Teraz będziemy zwiedzać drewniany kościół stylizowany na świątynię Węg. Niezła przygoda. Hotel lodowy. Wszyscy dostaliśmy takie śmieszne ubranka jak Bogusia i Rysio. Ja też takie mam, ale chyba się wam nie pokażę. Chłopaki weszli do iglo. Panowie, patrzymy tutaj, machamy do, kos do kosmitów, Eskimosów i wszystkich innych. Kuba jak zwykle z telefonem, bo jakże można inaczej. Jeszcze zagra w ten. W co ty, Kuba, grasz? Fortnite. Państwo rzeźbią. Muzyczka gra. Handel również z lodu. I bar również z lodu. Drinki serwują w szklanych szklaneczkach. Nie szklanych, tylko lodowych oczywiście. Można zamieszkać w lodowym pokoju i spać na łóżku lodowym na skórach reniferów. Tak wygląda to iglo. Temperatura w środku minus pięć. Jakaś eskimoska tutaj przechodzi.
Nie mignęła
Ciemna, nie widać się w ogóle. Z drugiej strony, jakbyś była z tej, z tej.
No to z tej to tyłu, z tyłu świnka.
Ale, ale nie pod słońcem.
Tak. Lodowe bloki. Lodowa rzeźba, nie wiem za bardzo co ma przedstawiać, ale jest. A można, Kuba, polizać rzeźbę?
Nie, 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 zostaw.
Język ci przymarznie. <laughs>
Nie. To jest ohydne.
Zostań, nie licz. <laughs> Bziku, bo ci jęzor przymarznie, będziesz wyglądał jak, jak głupi i głupszy, jak mu przymarzł do wyciągu narciarskiego. Tutaj jest zdecydowanie cieplej niż w środku, ale fajna przygoda. Miasto Umeå w Szwecji. Ostatni przystanek przed zakończeniem naszej wyprawy na Lofoty. Panorama. Miasta, miasto położone nad rzeką, dość szeroką, która podobno czasem ich tutaj podlewa. Z Umeå wyruszamy jutro do Sztokholmu. Ostatnie sześćset kilometrów naszej wspólnej trasy z Bogusią i Rysiem. I tam robimy odpoczynek od kierownicy trzydniowy, bo już troszkę dużo tej jazdy. Witajcie w ostatnim wejściu naszego wakacyjnego vloga. Wyprawa na Lofoty. Znajdujemy się przy najdłuższym moście wiszącym w Szwecji, na wybrzeżu Höga Kusten. Ile on tam ma długości, to każdy może sobie sprawdzić. Högamosten się nazywa. Chcieliśmy Wam bardzo podziękować za naszą wspólną wyprawę. Cieszymy się, że tak licznie oglądaliście nasze filmiki. Było nam bardzo miło czytać wszystkie komentarze. W szczególności pozdrawiamy nasze grono pedagogiczne S P sto trzydzieści cztery i tu wcale się nie podlizujemy, ale prędkość, że tak powiem, pani Jadzi nas zaskakiwała. Pozdrawiamy panią Mahadevi, której tutaj Bartek ma-, macha. Kuba niestety zasnął w podróży i nie dał się wyciągnąć z auta. Sprawdziłem wczoraj długość naszej trasy.
Będzie to łącznie sześć tysięcy dwadzieścia pięć kilometrów od Krakowa do Krakowa poprzez północne kresy naszej Europy. Na pewno tu jeszcze wrócimy. To już taka decyzja podjęta, ponieważ marzeniem naszej mamy jest odwiedzenie granicy fińsko-szwedzkiej i miejscowości Haparanda. Nikt z nas nie wie dlaczego, no ale musimy spełniać jej marzenia. Marzy nam się Finlandia, która jest drugim europejskim krajem co do ilości jezior po Szwecji. Szwecja ma ich osiemnaście tysięcy ponad. Tak powiedział wujek Rysiek, wierzymy mu, bo ja tego nigdzie nie sprawdzałem. Dziękujemy za wszystkie łapki, za wszystkie suby. No i co, pozostaje nas, nam zaprosić Was na nasz kolejny vlog wakacyjny w sierpniu. Odkrywamy Toskanię. Myślę, że będzie równie fajnie i że będziecie razem z nami. No to do zobaczenia za miesiąc.